Od godziny 15 i ona idzie w tamtym kierunku, tam, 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 tam. I to właśnie tam gdzieś z tyłu trzeba się ustawić, żeby stanąć do kolejki do naszego gabinetu luster. Drugie miejsce, które na Was czeka, jest na tyłach naszej. I teraz też ważna informacja, byście nie byli zdziwieni, dlaczego na przykład do środka wpuszczamy jedną, dwie. Słuchajcie, kto z Was zgadnie, ile to już lat Coca-Cola rusza w trasę co roku w grudniu? Który to już rok? Jak sądzicie? Pani mówi 5, ja mówię, kto da więcej? 15, kto da mniej? Bardzo dobrze, 10. Słuchajcie, to już 10. sezon, kiedy ta ciężarówka rusza w polską trasę i ja muszę powiedzieć, że o wiele wcześniej tą ciężarówkę mogliśmy oglądać gdzieś na reklamach, gdzieś w Stanach, to właśnie stamtąd przyszło i nagle się okazało, że Mikołaj ma czerwony strój i że on jest taki ho, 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 ho. Taki trochę jak ja, tylko brody nie mam. No i słuchajcie, to przypomina takie nam trochę dzieciństwo. Mam nadzieję, że wam też. Za chwilę się o tym przekonacie. No to co? Ja bym już zaczynał. Co wy na to? Jest za minutę. Zaczynamy? Tak jest! A więc wszyscy razem, życząc sobie jeszcze wesołych świąt. Uwaga na 3-4, wszyscy krzyczą wesołych świąt. 3-4. Odliczamy! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ho, ho, ho! Zapraszamy, moi drodzy, do środka. Tak oto rozpoczyna się nasza dzisiejsza świąteczna zabawa. Przyklejamy uśmiechy numer 5 i mam nadzieję, że spodoba się wam piąteczka. High five! A jeżeli chodzi o kolejne atrakcje, to ja wam obiecałem opowiedzieć o tym, czym jest życzliwościomat. Tym, tym, tym. Więc przechodzę od razu do naszej czerwonej bombki, która jest naprzeciwko naszej ciężarówki. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Wy możecie zostać świętym Mikołajem. O co chodzi tak naprawdę w naszej maszynie? Mamy tutaj maszynę, na której wybieracie jeden z trzech posiłków. Po co? Zapytacie. Bardzo dobre pytanie. Otóż wybieracie barszcz czerwony, pierogi albo kluski z makiem. I to danie od was poprzez Coca-Colę trafi do banków żywności i to Coca-Cola w waszym imieniu przekaże to potrzebującym. O to chodzi, byście tylko wkliknęli, który z tych posiłków ma zostać przekazany, a w nagrodę dobro do was wraca, ponieważ my dajemy wam puszkę Coca-Cola Zero Cukru. Tak więc dobro wraca, a my pod koniec trasy chcemy sprawdzić, ile Polaków skorzystało z tego życzliwościomatu i tyle posiłków dokładnie zostanie przez Coca-Cola przekazanych w tej jakże świątecznej, potrzebnej moim zdaniem bardzo akcji potrzebującym. A więc i wy zostańcie świętym Mikołajem, klikając jedno z tych dań i przekażcie dobry posiłek komuś, kto tego potrzebuje.
I uwaga, będziemy poszukiwać. Kto szuka najpierw, powiedzmy?
Babcia Ela.
Babcia Ela, słuchajcie, zgubiła kogo?
Miłosz, Bartosz i Tadeusz.
Ten w tej zabawie dzisiaj wygrywa. Oczywiście kolejka tutaj również obowiązuje. Zaczynamy, czas start. Zawodnicy, jak widać, niektórzy szybciej, inni wolniej, bo właśnie tu prędkość można też regulować, ale tu nasz master gry wam wszystko wytłumaczy i wy możecie w tej zabawie wziąć udział i oczywiście zdobyć pierwsze miejsce. Tego wam życzę. A jak wygrać wycieczkę do prawdziwej siedziby Mikołaja w Laponii? O tym już więcej za chwilę.
Musi w koszu przejechać.
Ciekawostki, fajne rzeczy można zwiedzić w Łowiczu. Z czego Łowicz słynie? Kto mi odpowie na to pytanie? Kto jest z Łowicza? Słuchaj, no to do tego dżemiku, proszę bardzo, taka niespodzianka. I słuchajcie, dzisiaj, jeżeli byście chcieli właśnie skosztować coli, to pamiętajcie, Coca-Cola zero cukru, dostępna za udział w naszych atrakcjach, także i w naszej maszynie stałe i gazowe. No więc kolejna osoba ma szansę spróbować. To jest bardzo dobra odpowiedź, siemanko, proszę bardzo. Dla ciebie kola. Słuchajcie, pamiętajcie, fajna zagadka cień, ale to jest pierwsza z poprawnych odpowiedzi. Jest jeszcze jedna poprawna odpowiedź. Ma kształt, ale nic nie waży. Kto następny? Zabaw będzie więcej. Pamiętajcie, kolejka.
A nie klusków, się przecież nie mówi Mikołaj. Klusek z makiem, to wybieracie dowolną potrawę, a Coca-Cola w waszym imieniu przekaże to potrzebującym za pośrednictwem banków żywności. Co wybierasz? Słuchaj, barszcz czerwony, pierogi czy kluski z makiem? Pierogi. Wiesz, że jesteś w tym największym przedziale 80% ludzi, którzy właśnie z tego zestawu wybierają pierogi. Ja bym powiedział, że barszcz połączyłbym z pierogami, idealne wtedy danie. A jeżeli klikniecie jedno z tych dań, to Coca-Cola przekazuje je dalej, a wy w nagrodę dostajecie puszeczkę Coca-Coli.
I tam pójdziemy też, i tam do łyju, i tam.
I to wytrwałości przy na przykład dzieciach. Czy wytrwałość przy dzieciach jest potrzebna? To ja dorzucam do tego cierpliwość i puszeczka <laughs> dla ciebie. Słuchajcie, czego jeszcze można sobie życzyć?